Dzień dobry, dzień dobry, kochani, witam w czwartek, dwudziestego czwartego lipca. Patrzymy sobie, kochani, przesłanie anielskie oczywiście, yy, biały kamień i taki turkusowy, druga grupa. Wybieramy sobie jedynka, dwójka. Sprawdzimy, co tutaj aniołowie mają do powiedzenia nam do runy dnia. A runa dnia to runa Iwas, a więc tutaj odradzamy się. Może coś nowego będziemy wprowadzać inaczej, może zadbamy o ciało, może jakieś zabiegi kosmetyczne, może jakieś inne myślenie, może zakończenie jakichś już nierokujących relacji, odcięcie się od czegoś, e, może jakieś porozumienie z kimś, z kim byliśmy zwaśnieni, może wyjaśnianie jakichś spraw z przeszłości. E, no, taki dzień, gdzie, gdzie może dojść do starć, kochani, ale jest to energia też sukcesu, uzdrowienie jakiegoś obszaru, uzdrowienie myśli. Zapraszam na runę dnia, na playlisty. A teraz patrzymy dla grupy numer jeden, jakie przesłanie, uwolnienie. A więc dzisiaj może być odrodzenie, uwolnienie od czegoś, co nie służy. Zgodnie z prawami ducha możesz osiągnąć wszystko, czego pragnie twoje serce. Jednak jeśli twoje szczęście, poczucie bezpieczeństwa czy mocy zależą od kogoś lub czegoś innego, jesteś od tej osoby lub rzeczy uzależniony. Może to być coś, co robisz nagminnie, schematycznie. To więź niczym łańcuch przykuwa cię do niższych wibracji, trzymając na uwięzi. Więc tutaj y, trzeba by było zawalczyć, kochani. Poprosić anioły, by pomogły ci przeciąć te więzy zbyt mocno łączące cię z ludźmi, z rzeczami, z emocjami. Bo może właśnie uda się dzisiaj pięknie, inaczej, na nowo. Uwalniając się od wszelkich więzi, uwalniasz się zarazem od wszelkich uczuciowych manipulacji. Dzięki temu odzyskasz swoją siłę, staniesz się autentyczny, autentyczna. Uwolnij swoją duszę wraz z duszami innych. Zrób to teraz. Bardzo dobra energia dzisiaj, bardzo tożsama z energią Iwas. Afirmacja. Uwalniam wszystkich i wszystko. Moja dusza jest wolna. Zobacz, przebaczenie. Przebacz sobie, przebacz osobom, e, którym tutaj e, czujesz, że e, przez nie gdzieś tam e, czujesz żal, rozterkę, czy e, przebacz też osobom, które, mm, którym ty wyrządziłaś jakąś, wyrządziłeś jakąś krzywdę. Może warto tutaj pouwalniać. Są piękne medytacje, kochani, na to, żeby uwolnić się od tego, co niekoniecznie my dobrze, ale też i uwolnić się od tego, co nam niekoniecznie dobrze. Ktoś tutaj życzy, działa. Przepięknie, kochani, zapraszam, jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, mimeruna małpa w p kropka p l.
Bierz pod uwagę swoje sny, mówi tutaj Archanioł Michał i modlitwa do Archanioła Michała. Dziękuję Ci za otulenie w łóżku i pomoc w czerpaniu radości ze wspaniałego, relaksującego nocnego snu. Archaniele Michale, zaprosiłam Cię do moich snów jako nauczyciela, jako przewodnika, jako uzdrowiciela. Proszę, pozwól mi zrozumieć. Opisz tutaj sytuację duchowo i udziel mi porady, a więc jeżeli coś przychodzi do Ciebie, a czegoś nie rozumiesz, to tutaj poproś Archanioła Michała, on Ci pomoże, wesprze. Angelit, wspólnota duchowa lub religijna, połącz się z ludźmi o podobnych poglądach, aby się przyjaźnić i przyspieszyć swój duchowy rozwój. A więc odcinaj tę sytuację, tych ludzi, z którymi nie jest Ci po drodze. Odchodź od tych, którzy ranią, przebacz i idź w kierunku połączenia się z ludźmi o podobnych poglądach. Rosetta. Jesteś predysponowany do pracy z młodymi ludźmi. Twoim boskim przeznaczeniem jest pomoc, nauczanie i opieka nad dziećmi. W przeciągu kilku tygodni coś ma szansę się zmienić tutaj, e, przyjść. Działanie. Podejmij działanie. Podróż w poszukiwaniu własnego ja zaczyna się od postawienia pierwszego kroku, a więc może to być podróż właśnie wewnątrz siebie. Jesteś urodzony pod szczęśliwą gwiazdą i uwierz w to. I druga grupa, kochani. Archanioł Chamuel działa za pośrednictwem różowego promienia miłości. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że jesteś gotowy, by otworzyć swe serce na przyjęcie miłości bezwarunkowej. Miłość nie zna granic, akceptuje wszystkich takimi, jakimi są. Miłość nie osądza. Prawdziwa miłość jest tak potężna, że unicestwia krzywdy, złość i rozłąkę. Pozwól miłości wypłynąć z twojego serca i obmywać tych, których kochasz, tych, których nie lubisz oraz tych, których nie znasz. Dzięki temu utworzysz most światła, po którym mogą poruszać się aniołowie, niosąc spokój i nadzieję. W zamian twoje życie będzie błogosławione i pełne miłości. I afirmacja: moje serce przepełnia płomień miłości. Muzyka, a więc twórz muzykę, słuchaj muzyki, będzie bardzo kojąco działała na ciebie dzisiaj, a może usłyszysz jakieś słowa w jakimś tekście, które będą bardzo tutaj wzmacniające dla ciebie, albo wskazujące ci coś. Archanioł Michał, uhonoruj i zaufaj swoim uczuciom. Dziękuję Ci, Archaniele Michale, za wspieranie, prowadzenie i strzeżenie mnie, kiedy słucham swoich uczuć i działam zgodnie z nimi. Pomóż mi rozumieć i wyrażać swoje emocje z miłością.
Dzisiaj bursztyn warto nosić, mieć przy sobie. Powiedz to Bogu. Weź głęboki wdech, a podczas wydechu uwolnij tę sytuację do Boga, by uzyskać uzdrowienie i odpowiedzi. A więc jeżeli męczy cię jakaś sytuacja, coś jest trudnego w tobie, to właśnie może podczas medytacji warto to w, uwolnić z siebie, tak? Indriel, jesteś wojownikiem światła. Bóg potrzebuje cię, byś niczym anioł roztaczał blask, boski blask nad ziemią i wszystkimi jej mieszkańcami. Medytacja przyniesie ci odpowiedź na twoje pytanie. Odmłodzenie. Sen jest dobry na wszystko. Odśwież ciało, umysł i duszę. Przepięknie oczyść się dzisiaj. Piękna energia nowiu bardzo wspomaga. Miej odwagę się zmienić, przejść przez bramę, a, zacząć coś na nowo, inaczej, nie oglądając się w przeszłość, patrząc do przodu. Idź w kierunku nowego. Wszystkiego co najlepsze, kochani. Niech to będzie piękna, piękny czwartek, piękny dzień. MiMeRuna.